Cześć, witam. Dawno nic nie wrzucałem, więc krótkie wideo. Jestem na rozładunku w Leduc. Pierwszy raz tu przyjechałem. I co mnie zainteresowało, to jaka to musi być temperatura na tych rurkach, że aż oszroniło i wszystko paruje. Zbiorniki. A mnie tu gościu zwala. To raczej są puste butle. Przyjechały z Waszyngtonu, ja je złapałem z yardy. I załadują mi z powrotem na Waszyngton e, pełne butle, z którymi raczej pojedzie Sewrycz. Seweryn. On się teraz bawi w te hazmaty, ja tylko z doskoku. Te butle pierwszy raz wiozę. No i z nimi będę wracał. Krótki trip, bo to jestem w Leduc, więc niecałe trzysta kilometrów. Z Calgary, bo to jest pod Edmonton, poniżej Edmonton, na południe od Edmonton, że tak powiem. No i co? No, a czasami wożę też hazmaty, czyli te niebezpieczne materiały, A D R-y to w Polsce się mówi. Tutaj hazmaty lub dangerous goods. Ale to wożę albo z Edmonton, albo z Fort Saskatchewan. Przeważnie jest to potas, który też jest łatwopalny, co nie? Tylko że potas idzie do Laredo, chodzi, jeździ do Laredo, do Teksasu i tam już jest przepompownia na Meksyk, bo to miasto graniczne. Tam też wożą chłopaki. No taka naczepa, dosyć krótka, nie wiem, ona ma czterdzieści osiem albo jeszcze mniej. No i tu cały magazyn z tymi butlami, zobaczymy, co będzie ła-, co będzie ładowane. Od pierwszego października znoszą wszystkie te restrykcje, znaczy większość poznosili, jeżeli chodzi o te maski, no ale te szczepienia i wyrywkowe testowanie na lotnisku, to wszystko ma znieść, ma być zniesione, mają to znieść od pierwszego października, więc już będzie całkiem, e, otwarty przejazd graniczny bez żadnych utrudnień. Zobaczymy. Mi się tam na Stany wcale nie śpieszy. Na Kanadzie się przyzwyczaiłem i po Kanadzie dobrze mi się jeździ z tego względu, że jestem częściej w domu. Czasami na mieście robię, czasami na Albercie, czasami do British Columbia, często do B C jeżdżę, ale to chipsy wożę do Surrey. Ech, także tak, no rzadziej już na, na Ontario czy na Quebec, bo w Saskatchewanie, w Manitobie tam raczej nie mamy żadnych przerzutów. Jak już jeździmy na wschód, to jeździmy tam dalej. Ontario, Quebec, tak jak wspominałem chwilę temu. No i takie krótkie wideo myślę zrobię. Wszystko ok u mnie. Zdrowie dopisuje.
Roboty jest tyle, że przerobić nie idzie. Nieraz pracuję na okrętach, nawet jeżdżąc na godzinach schodzących na recapie. No i tak to by wyglądało. Także cieplutko jest. Jechałem, to było dwadzieścia dwa stopnie. No teraz troszkę więcej na pewno pokażę, bo już jest bliżej południa, znaczy już jest po południu. trzydzieści stopni, ale myślę, że troszkę temperatura od silnika podniosła parę oczek. Nocki są rześkie, jest chłodno, no niestety mamy już końcówkę września, tak jak wspominałem, dwudziesty szósty. Jutro dwudziesty siódmy, mam wizytę u, z konsulem. Przyjeżdża dwudziestego siódmego, dwudziestego szóstego dzisiaj i jutro, dwa dni jest w polskim domu, więc muszę jechać odnowić paszport, który mi się kończy dziesiątego stycznia. Będę czekał z dwa, z dwa, z dwa miesiące, bo papiery wysyłają do Polski, później z Polski idzie do Vancouver, bo konsul jest w Vancouver. W Calgary nie ma konsulatu polskiego. I co? No i z dwa miesiące myślę, że w listopadzie przyjdzie. Tak jak wspominałem, te restrykcje się kończą, a na tyle mnie to ucieszyło, bo mam tą wycieczkę do Meksyku zawieszoną sprzed dwóch i pół roku, jak się zrobiła cała ta zaraza i odwiesiłem sobie ją, także mogę pojechać w końcu ją wykorzystać, bo szkoda było tych pieniędzy, które myślałem, że przepadną. Tyle czasu był ten voucher, ale, ale jeszcze, ale jeszcze się nie, nie skasował, co jest dla mnie bardzo fajne. No i być może ta wizyta w Polsce, styczeń, luty, trzeba będzie w końcu pojechać. Dużo spraw się na, nasiliło do pozałatwiania w kraju, więc te dwa tygodnie trzeba będzie pomyśleć, polecieć. No, zobaczymy jeszcze. Mam nadzieję, że to się już utrzyma, a nie, że za chwilę coś nowego wymyślą za kilka miesięcy i znów wyjdzie jakaś, nie wiem, małpia grypia, grypa, czy tam cokolwiek. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Ale co wymyślą nasi włodarze, ci na górze, tego nie wiemy. Ech, także tak, krótkie wideo. Mówię, prosta droga, Calgary, Edmonton, czy tak jak tutaj Leduc. Jeden zakręt w Red Deer w połowie drogi. I teraz ten sam powrót. Jakieś siedem, siedem i pół godziny pracy, może osiem. Zobaczymy, jak długo będzie zrzucał i ładował, bo podjazdu jest niecałe trzy godziny.
Myślę, nadam znać, że żyję, bo przeważnie robię te same trasy na mieście, za dużo roboty, biegania, latania, bo co chwila dostawy, albo odbiory towaru, albo zrzutka naczepy, albo zapinka naczepy. Więc z tą kamerą biegać, a to jest taka trochę robota. Tak jak ja robię to troszkę tak, nie wiem, w pośpiechu tak. Staram się to szybko ogarniać. <clears throat> Także jak coś, to zobaczymy, co ponagrywam. Może, może te British Columbia pokażę. Dawno, dawno nie kręciłem nic w górach w B C. To może coś tam się jakieś krótkie wideo zrobi z trasy, czy tam ze Surrey, tam gdzie wozimy do fabryki. Znaczy fabryka, to już nie jest fabryka, tam już jest tylko przepompownia. Z fabryki to zabieram, a w B C już tylko rozdzielnia jest, która to rozwozi małymi autami, małymi busami. No i tam jest tyle dobrze, że tam można nocować <clears throat> i szybko czekać na ładunek powrotny, bo tam naczepę tylko dropuję i zapinam pustą. Zawsze tam jakieś są wcześniej zrzucone, które w międzyczasie z-, zrzucają, rozładowują. Także jak coś, to zobaczymy. Będzie wena, natchnienie i trochę czasu, to tam coś ponakręcam. Także trzymajcie się. Takie krótkie wideo, bo za wiele nie ma co pokazywać. Na drodze nudy, droga ruchliwa, jak to dwójka, Calgary, Edmonton. Nie brakuje pojazdów. Trzeba być trochę ostrożnym, zwłaszcza jak się wozi materiały takie wymagające większej ostrożności. Znaczy z każdym ładunkiem trzeba jechać ostrożnie, to wiadomo, ale jak się wiezie coś łatwopalnego, to, to tym bardziej. Także do następnego, trzymajcie się. Żyję, dam znać za niedługo, mam taką nadzieję. Cześć.